Ale właśnie gramy w Assassin's Creed Shadows, tylko że lepszego. Gra się nazywa Yasuke Simulator. Jest to oryginał, z którego inspirowali się twórcy z Ubisoftu. Mamy pierwszy chapter dostępny. Proszę bardzo. Japonia 1579 rok. Mocne.
I am Oda Nobunaga. I am daimyo. You shall be my samurai.
Aha. Okej.
Yasuke, you will help me unify Japan. Go now to the streets. Fight your way up to Takatenjin Castle, controlled by the Takeda clan.
O kurwa. Trochę za głośno, zaraz ciszę.
Welcome to Kyoto, Yasuke. My shinobi will train you to become samurai.
Okej. Mimika twarzy jest tutaj lepsza, mówisz?
Hello, big boy. You want to be samurai? Let's learn the basics.
Okej.
Crouch, roll, and jump to overcome the obstacles.
Ej, prowadzenie lepsze niż w tym, niż w Shadowsie, szczerze. Patrzcie, jak szybko my tutaj wchodzimy do rozgrywki. Okej, tak bije. <laughs> Co ja tu mam <laughs> zrobić? Shadows się chowa przy tym. Nie wiem, co ja tu zrobić, no. Może muszę tędy przejść. Ha. O kurde, o to chodziło. Jaki movement, co co? Ale tutaj parkour jest może nawet i porównywalny. Twórca mówił, że to jest wierne oddanie historii z tamtego okresu Japonii. Więc mam nadzieję, że się nie zawiodę. Kup mapę skarbów za 19. Tu też są mikrotransakcje. Ziomek po prostu wziął sobie jakieś asety i sprzedaje <laughs> je za chyba 20 zł.
Good job.
Jest na przykład samochód różowy. Jak wygląda model? Mocny model.
As samurai, you need to be able to jump even with heavy armor. Do it.
Okej. O kurwa!
Try again. You are samurai.
Ale patrzcie, zobaczcie, gra przewidziała, że jak spadnę, to mi inny dialog dała. Zajebiste. Czy macie to w grach AAA? Nie przypominam sobie. Okej, to jest mój mistrz. Ciekawe, ile gościu musiał spędzić czasu na robienie tej gry, nie? To jest ciekawe, bo gościu strzelił się w idealny moment z tym. Nawet ten żart mu wypalił i sobie zarobił. Tam w piku chyba było 300 osób.
A samurai must master all matters in technology and other things.
Wstawaj, samuraju. Premiera tego samego dnia i o godzinie tej samej co Shadows? <laughs> No. Wyjdę tutaj? Nie, nie ma wspinaczki. Szkoda. Parkour jednak jest nieco ograniczony, nie ukrywam. Albo może taki był pomysł po prostu na grę. Hop! Dobra, jest cięższe niż mi się wydawało, stary. Ja wiem, że był taki zamysł gry, ale ona fajnie, bo zobaczcie, w parkurze daje wam jakieś wyzwanie. Czy jest trudniejsze niż Shadows? Oczywiście, że jest trudniejsze. Głupi by tego nie zauważył. Ej, trzeba dodać liście chyba śmierci. Czekaj, co ja tutaj muszę zrobić? Może muszę podskoczyć i... Nie, no nie wiem. Bo ty rower miałeś wziąć. Rower, tak? <laughs> Jak on biega. O, jest rower rzeczywiście. 4 rower.
<laughs> Jak szybko jedzie. <laughs> Czemu czegoś... Ja pierdolę! <laughs> Czemu czegoś takiego nie ma w Shadowsie oryginalnym? O nie! <laughs> Rower marki Shimano. Trzeba się rozpędzić. Spokojnie, spokojnie. Teraz. Mamy to.
If one falls, others will grow to take its place. But cut too many, and even the strongest forest will wither.
<laughs> Jakie dialogi. <laughs> Dobry dialog i dobry dialog. No i po rowerze. Dobra, wracamy do parkouru. Ciekawe, kiedy będzie rzeczywiście gra.
It was enjoyable watching you master that bike.
Chciałbym skończyć ten tur.
Now,
O. Koniec. Rzeczywiście jest wiarygodne.
You foreigners brought guns to Japan.
Oddanie czasów.
With these magical devices, we will destroy the Takeda clan.
you are almost samurai. Pick up the gun and shoot the targets.
<laughs> To jest takie absurdalne, że to się jeszcze sprzedawało.
If empty, reload.
A ludzie to serio kupują. Tutaj R reload? Tak jest. I co my tutaj musimy rozwalić? O, dzień dobry. Może muszę wbiegnąć w te drzwi. Siema, dalej. Coś.
Yasuke, Takeda clan are attacking our training grounds. They have no honor. Now is the time to fight.
No i halo?
For the Takeda clan. The Takeda are unbreakable.
Ja pierdolę!
Shingen's war banner does not bow to strangers. Even a demon can bleed.
Ja pierdolę! Dobra, to są hejterzy Ubisoftu. Wypierdalać, wypierdalać!
For the Takeda clan, our land,
Hejterzy Ubisoftu.
Open the gate.
the way of Bushido,
You also
O
the way of Bushido.
have to destroy some Japanese things.
Jest trochę tutaj dużo, nie ukrywam. Ej, nie mam amunicji, co teraz? O, okej, muszę, może.
Even a demon can bleed.
Nie mogę używać katan, to jest najgorsze.
The Takeda are unbreakable. Takeda steel has cut down greater men than you.
Umyj, żyj. Dobra, leży. Ale najgorsze jest to, że skończyła mi się amunicja, nie wiem czy...
Yasuke, more Takeda have arrived.
Kurwa, jeszcze więcej! No chyba was pojebało do reszty serio teraz z tym. Tutaj nie wejdą. Na pewno to nie jest tak zaawansowane.
But your ancestors do not watch over you.
<laughs> Wiedziałem.
Your strength is great, but you may wield a sword.
<laughs> Wiedziałem.
For the Takeda clan, our honor.
Gdzie jest amunicja? Może to jest ammo?
Our clan fights as one.
Katana, kurwa!
For the Takeda clan, resolve, or die nameless in the dust. Your limits. Show me your resolve, or die nameless in the dust.
Dam radę, dam radę.
Has cut down greater men than you. For the Takeda clan.
Jakie zajebiste efekty są w ogóle.
Our clan fights as one.
Dobra, leżą. Jeszcze będzie jedna fala.
A Takeda general.
O, bosik.
Good luck, Yasuke.
Bushido is written
The way of
Boże, jak ja
in blood.
Bushido is written in blood.
nie lubię bossów, którzy mają pomocników.
Yours will ink the next page.
Umrę.
Our land, our blood, our honor.
You are not samurai.
You have none. You are not samurai.
Wszyscy próbują mi mówić, że nie jestem samurajem. Ja im pokażę. Chodź tu.
Your steel will shatter first.
Dobra, zaspamimy go. Powinno się udać.
For the Takeda clan.
Dużo zadają te katany, jest okej. Damy radę chyba. Chyba? Mamy go. Zajebiście. Leczenie potrzebuję.
Good work, Yasuke.
Dobra, powinno mi wyleczyć teraz.
You are now samurai.
To reach Takatenjin Castle, you have to take Nobunaga's bullet train, the Tokaido Shinkansen.
Bullet Train. <laughs> Rzeczywiście, to jest wiarygodne. Ale dopracowana ta gra i już żadna gra nie dorówna czemuś takiemu? Na pewno Ubisoftowi się nie uda dorównać. The Takeda.
Watch out! The Takeda are attacking the train!
Yo, Bullet Train!
They are not welcome on the Tokaido Shinkansen.
Oglądaliście film Bullet Train? Bardzo dobry swoją drogą. Mam w końcu amunicję? Mam amunicję, dostałem znowu amunicję, zajebiście. Ej, jakie wielkie są te krzesła, co? W życiu żebym takich krzeseł nie widział.
For the
Ale jaka różnorodność, tutaj raz w pociągu, tutaj raz na placu. Ale co ja chcę? Muza jest tutaj zajebista, bez kapy mówię. Zresztą ta, co leci teraz, zajebisty bicik. Poukrywane tu jest.
The world belongs to those who seize it first. With this train, I turn days into moments, distance into nothing.
<laughs> Nie, motorze. Zwolniejszy niż rower w ogóle. Ale taki pewnie zamysł był twórców. Oj, oj. Dobra, może być tutaj. Bardziej wiarygodna historycznie, no to to oczywiste raczej. Dobra, przejdziemy tędy. Chyba kurwa szybciej będzie z buta tutaj podejść. Ale ten pociąg jedzie w ogóle, nie? Zauważcie. Ej, rower był szybszy, przysięgam. Może jest tu gaz gdzieś? Nie, nie ma, po prostu tak to jedzie. Wjazd. Ciekawe, na ile godzin jest ta gra. Oby na jak najwięcej. Poze Takeda Clan! O kurde, to są te bomby. Wstawaj, samuraju. A spróbuj katanami. O, katanami niebezpiecznie, mogę zginąć zaraz. O kurwa, zginę przecież.
Let's carve your name into history with steel.
Dawaj. Ej, ten bicik mi się serio podoba.
For the Takeda clan.
No, trzeba tak spokojnie strzelać.
Our clan fights as one.
Dzięki za obserwację. Patrz, tutaj strzeliłem!
The Takeda are unbreakable.
<laughs> Biedny Ubisoft.
Oh no, watch out!
O!
They have a giant enemy crab.
<laughs> Ja pierdolę!
Watch out! The Takeda are attacking the train!
Chyba nie gadaj, że od początku! Nie gadaj, że od początku! Od początku skipuję to.
The way a demon written is done.
<laughs> Nie, zostawcie mnie! To jest trudniejsze od Soulsów, ty!
Foreigners will
Dobra, tworzę Takeda Kran.
foreign warrior will never wield our honor.
Od początku. Ale takie etapy to aż miło się robi od początku, szczerze. Ale ta gra ma też ładne przesłanie.
Enough. Whoever controls the Shinkansen controls
Bo Yasuke mówi, że świat należy do tych, którzy zobaczyli go pierwsi. To jest komentarz na temat kolonializmu, według mnie. Nie wiem, dlaczego bossem jest krab, ale ok. Nie będę dyskutował z wizjonerem.
Oh no!
Boss.
Watch out! They have a giant enemy crab!
Tylko pod mapę nie spać będzie git. Kurwa, głośno. Kraby w grach? Pytajnik. Nie, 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 wypierdalaj, nie, no pojebie mnie coś, przysięgam!
They are not welcome on the Tokaido Shinkansen!
<laughs> No to jeszcze raz. <laughs> Wyjebią mnie, przysięgam, mnie za chwilę wywalą. Zdążę, zdążę, zdążę. Ładuj, ładuj. Jest.
The train is ours.
Mamy to. O, no i koniec. Esa.
Yasuke. Since 6 years, the Takeda held on to this mountain castle. We have surrounded them with 6 camps and cut them off their supply line.
Yasuke, use the motorway and please deliver some tofu to all the camps. Then head to Takatenjin Castle.
Go to the stables, Yasuke, and have my best car.
Zajebiście. Pierwsza misja. Odbij bullet train od kraba.
Godspeed.
Druga misja, dostarcz tofu.
You might want to turn. Don't worry about copyright strike. It's safe.
O, dziękuję. Aha. Halo? Halo? Śmierć przez potrącenie. Halo?
Head to Takatenjin Castle.
No. Każda gra się ma prawo zbugować, nie?
Go to the stables, Yasuke, and have my best car.
Jak oceniam od 1 do 10?
Godspeed.
Jeżeli mam być w pełni obiektywny, to jestem niesamowicie zachwycony pomysłowością.
You might want to turn up the music for this one. Don't worry about copyright strike.
Każda misja oferuje ci trochę inny rodzaj gameplayu. Mi się to podoba, że oni tak grają trochę muzyką, nie? Jak w Death Stranding. Dobra, proszę bardzo, pierwszy przystanek na tofu. Stój! Stój! Ale hamulce.
Huh. Thank you for the delivery, Yasuke.
Jeden przejechałem? Co ty dajesz? Jo, ciężko, ciężko tutaj. Fajna muza, dzięki, Patryk. Jest mocna, wsłuchaj się w tekst. Stary, to mi się kojarzy tylko i wyłącznie z Minecraft Skyblock, kopie.
Dawaj, dawaj.
Livery Yasuke.
No mamy to. Co teraz? Musimy zajechać znowu do bazy?
While our armies fight the bulk of the Takeda in the north.
Trzeba to szybko skończyć, bo ja tą grę muszę zwrócić. <laughs> Kurwa, tak już bez kapy. Czyli to jest 40 chyba. Co to? Patrzcie. Muszę zabić 31 przeciwników, żeby mi się otworzyła brama. Ale ładna lokacja w ogóle. Pomysłowa bardzo. Stary, jak muszę zabić 31? Jezus. Jeszcze ostatni. Dobra, jest. Zabiłem, zabiłem.
You will never the Takeda clan.
Zepsuj 100 japońskich rzeczy? Co ta gra ma na myśli? Że mam zepsuć 100 japońskich rzeczy? Czy że to beczka na przykład?
Takeda are unbreakable in history with
<laughs> Co kurwa? Gdzie to jest niby 100 japońskich rzeczy? Parasole?
you stand alone.
No właśnie parasole nie działają. Widzisz? Parasole nie działają. Wystarczy tego. Ale chcę wam jeszcze coś pokazać. Muszę wam coś pokazać, patrzcie to. 270 osób w piku. Nieźle. Do tego, jak wejdziemy sobie na ich stronkę, to zobaczycie tu jeszcze DLC-ki. 3 DLC-ki są. Jest Bengal Rider, jest Samurai Shades i Drinking Hat. Dodaję wam to trzy rzeczy z asetów. Taką czapeczkę zajebistą. Czy nie warto sobie zainwestować ile? 13 <laughs> zł? No kurwa, jakie okularki. Za ile? Za 9 zł tylko, zajebiście. No i taka fura, to chyba musi być drogie. 17, 18 zł, zajebiście. Ale można też kupić sobie w pakiecie oczywiście. To nie jest reklama, to nie jest reklama. No, to już mi się nie chce w to grać. Jakby żarty żartami, ale ten żart się szybko skończył dosyć.